Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Pierwsze czytanie z drugiej Księgi Samuela opowiada o tym, jak wszystkie pokolenia izraelskie zebrały się w Hebronie, żeby wybrać Dawida na króla. Ciekawe jest to, że to jest decyzja całego narodu. Mówią o tym, że tak jak służyli Saulowi, tak teraz ty będziesz pasł Izraela, będziesz wodzem nad Izraela. Więc jest ich królem, ale jest ich królem dlatego, że oni go wybrali, oni go na króla namaścili. To, co jest bardzo ważne w tym naszym myśleniu o Jezusie Chrystusie jako królu, że to my go musimy wybrać na króla. Dopóki On jest królem wszechświata, byśmy powiedzieli obiektywnym, niezależnym od nas, to my nie do końca będziemy czuć wpływ Jego na nasze życie, nie do końca będziemy widzieć, że ten wpływ jakiś jest. Kiedy jednak my się zdecydujemy na to, żeby powiedzieć Królu Jezu w naszym życiu, Ty bądź, Ty panuj w naszym życiu, wtedy zmienia się nasze życie tak, jak się życie zmienia tego narodu Izraela, który wybiera Dawida na króla. Psalm 122 mówi o świątyni. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Można by powiedzieć, po co taki psalm na taką uroczystość? Przecież to jest psalm o świątyni, o radości, miejsca, w którym mieszka Pan Bóg. Ale jest coś w tym niesamowitego, że Kościół czy świątynia to jest takie miejsce, gdzie wydaje się, że Bóg naprawdę rządzi, gdzie On jest naprawdę najważniejszy. Nie wiem, czy macie też takie poczucie, jak wchodzicie do kościoła, że nie mam takiego poczucia, jak wchodzę do galerii, czy wchodzę na pocztę, czy do banku, że wiem, że Jezus rządzi całym światem, ale takie miejsce, gdzie mam poczucie, że On jest najważniejszy, to jest Kościół, kiedy myślimy o Nim, mówimy o tym, że to jest dom Boży. Dlatego też warto chodzić do kościoła, modlić się w kościele, czy być blisko tego miejsca, w którym Pan Bóg jakoś naturalniej wydaje się być królem, być Panem całego świata. Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan to jest wezwanie do dziękczynienia za to, że Bóg przyniósł nam królestwo swojego Syna Jezusa Chrystusa. I On, ten Jezus Chrystus, On sprawia, że pojednał wszystko ze sobą, wprowadza krzyż, sprowadza pokój przez krzyż, swój krzyż, dokonuje odpuszczenia grzechów, jest obrazem Boga niewidzialnego. A więc nie ma żadnych wątpliwości, że królowanie, o jakim chodzi świętemu Pawłowi, królowanie, jakie Bóg dał nam, królowanie Jezusowi Chrystusowi, to jest właśnie królowanie Jego Syna.
A więc mówiąc najprościej, kto nami rządzi? Nami rządzi Jezus Chrystus. Taki jest Bóg, jaki jest Jezus Chrystus. Stąd jak się czyta Ewangelię i rozważa zachowanie Jezusa Chrystusa, to człowiek może być trochę spokojny. No, balibyśmy się innego Boga. Może byśmy się bali jak kogoś, kto nie potrafi zrozumieć człowieka, grzech, nie potrafi zrozumieć słabość, kogoś, kto po prostu chciałby się zemścić. Ale jeśli poznamy Chrystusa w Ewangelii, to człowiek naturalnie zapragnie, żeby On rządził. Panie, jak Ty będziesz rządził, Ty, który mówisz o miłości, który pomagasz ludziom zagubionym, który uzdrawiasz wszystkich, to jeżeli takie jest Twoje królestwo, to my chcemy, żebyś Ty nami rządził, bo jeśli będzie rządził inny król, czy inny pan, inny Bóg, to na pewno nie będzie nam tak dobrze. Ewangelia opowiada o tym, jak łotr na krzyżu, który przecież cierpi za swoje grzechy, mówi do Jezusa: Jezus, wspomnij na mnie, kiedy przyjdziesz do swojego królestwa. Jezus mówi do niego, nie mówi do niego, nie, no nie, niestety, ty żeś grzeszył ciężko, to nie ma szans, żebyś poszedł do nieba. Nie mówi do niego, że absolutnie z tym królestwem to jest to królestwo na ziemi, ale mówi do niego: dziś ze mną będziesz w raju, dziś ze mną. Miejsce, gdzie naprawdę Bóg rządzi, to jest raj, to jest niebo. Kościół jest w jakimś sensie tego zapowiedzią. Świątynia jest zapowiedzią tego miejsca, gdzie będzie Pan Bóg, gdzie będzie Jezus rządził. Ale przede wszystkim daje nadzieję Jezus, że nawet jak w życiu popełniłeś straszne rzeczy, nawet jak całe życie łotrzyłeś, nawet po prostu jak ci się wiele rzeczy nie udało, to kiedy zwrócisz się do Niego, to On cię do swojego królestwa przyjmie. Może na ziemi umrzesz jako po prostu złoczyńca, może na ziemi będziesz potraktowany jako ktoś, kto może i słusznie powinien cierpieć za takie czy inne grzechy, ale pamiętaj o tym, że jest miejsce, gdzie będziesz w domu najpiękniejszego, najwspanialszego króla. I to jest niesamowite, że to jest królestwo nadziei. Żaden człowiek na świecie, nawet najgorszy grzesznik, nie może usłyszeć, że nie ma nadziei na to, żeby był w królestwie Ojca. Może być. I to jest niesamowicie dobra nowina. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.